Cześć widzowie, z tej strony oczywiście GR Marchocice i chciałbym was zaprosić, już rzadziej będą live'y na kanale, gdyż i ponieważ YouTube bardzo zmienił politykę i społeczność, bo jeśli coś chcę powiedzieć, to po prostu muszę się ugryźć w język, więc tak to nie ma sensu. Będziecie mieli, wiadomo, odcinki z farminga, będziecie mieli odcinki no z rala, jak wygląda wszystko. Także co mogę więcej powiedzieć, no. Także widzicie, widzowie, mogę powiedzieć już wstępnie i na chwilę obecną jeszcze nie znam dni, w ilu dniach się zamkną żniwa w tym roku, bo tego się określić nie da, bo wujkowie nawet nieużytki zasiali, bardzo daleko od domu pozasiali, na najdalszych polach pozasiewali, tam gdzie się dało, bo czasy są ciężkie, jak to wujek Jarek podkreślał. Także gdzie się dało, siali, nie? Także no. Będzie może nowy traktor, ale nic nie mówię, bo to jest na razie w planach. W planach na razie. W planach jest bardzo duży ciągnik, nowocześniejszy, największy w Europie chyba, czy w Polsce, ale jeszcze wam nie mówię, czy to z tego, co rozmawiałem z wujkiem Jarkiem i błagałem wujka, bo wujek się mnie pyta, to jaki bierzemy. Mówię, wujku, to już na ciężkie ziemię to tylko case'a. Wujek stwierdził, ty tu masz rację i bo na ciężkie ziemię Case jest bardzo dobrym ciągnikiem, więc a u nas są ciężkie ziemie, bo weźmy sobie bichniowską rędzinę albo ropocką. Ropocka tak nie jest ciężka jak bichniowska, także no. Ale na Łachowie wujek ma. Wujek jeszcze będzie dokupywał pola, jak mówił, także będziecie widzieć, będzie naprawdę dużo pola. Teraz ma 150 hektarów, ale jeszcze będzie dobierał, także śledźcie bacznie kanał, obserwujcie. Postaram się ponagrywać z każdego wujka, chociaż jeden dzień ze żniw, żebyście mieli bardzo fajnie co oglądać na kanale.
Postaram się zrobić chyba jutro unboxing wierteł, które sobie kupiłem. I muszę sobie unboxing szlifierki jeszcze zrobić, ale to będę, jak będę na wsi. Także co tu więcej mogę powiedzieć, widzowie? No. No na pewno jakbyście się mnie teraz zapytali w komentarzach, policz, ile wujowie mają razem z tymi sąsiadami pola, <clears throat> nie odpowiedziałbym wam, bo to się cały czas zmienia, bo wujkowie dobierają w ciągu roku, dochodzi bardzo dużo, dochodzi na ozimę, dochodzi na jarę zboża, na strączki, czyli tam na łubin, łubin nie strączkowy, ale chyba tak, facelia jest strączkowa, ale my facelii nie mamy, rzepaki mamy na pewno w tym roku, kukurydza na ziarno, jakieś 20 hektarów wujek Marek ma. Wujek Jarek siał tak, żyto, owies, to siał na pewno, pszenżyto trochę zasiał, no głównie to pszenżyto siał, bo wiadomo, u nas góruje pszenżyto względu na tą paszę, bo pszenżyto ma bardzo też dużo białka i trochę innych tam substancji odżywczych. Najbardziej ma jęczmień dużo białka, z czego co wiem, ale jęczmienia chyba w tym roku mało jest jęczmienia. Nie wiem, który z wujków na pewno siał jęczmień, z czego co wiem. Teraz wam nie powiem, czy który, chyba wujek Paweł? Wujek Paweł, chyba wujek Paweł, ale nie dam sobie głowy uciąć. No, zobaczycie, no. Z każdego wujka postaram się chociaż jeden dzień że żniw ponagrywać, pokazać wam, jak wyglądają duże żniwa na dużą skalę. Także widzicie, widzowie, tak tutaj by wyglądało. Co mogę więcej powiedzieć, widzowie? Także widzicie, no. Ten traktor już ma być naprawdę mocny. Nie chcę zdradzać, ile ma koni mieć, bo to jest dopiero w planach. Jeśli będzie ten traktor, to na pewno film z niego nagram. Muszę nagrać jeszcze gospodarstwa wujka, dwa filmy na razie jeszcze z gospodarstwa wujka Jarka, albo więcej, inaczej to podzielimy. O każdym ciągniku coś nagram, o każdej maszynie wujka coś nagram. Zrobimy to tak i będzie dobrze. Postaram się to tak zrobić. Opowiedzieć wam, jakie maszyny ma, jakimi dysponuje wujek Jarek z wujkiem Leszkiem.
No i co mogę więcej powiedzieć, no. Żniwa w tym roku będą naprawdę duże. Nie, wujek, nie, zastanawiam się, czy kombajn da radę. Bo wujek Jarek nie ma nowoczesnego kombajnu, on ma jeszcze z tych starszych New Holland, z tych starszych, jeszcze z takim daszkiem metalowym. Także miejmy nadzieję, że to wszystko, te wszystkie maszyny, które mamy do żniw, są już, będą nie, no, w ostatnim tygodniu żniw. My robimy w tydzień, tak? Maszyny przygotujemy do żniw, smarujemy łańcuchy, koła zębate, wszystko, żeby sprawdzamy pasy, czy to wszystko chodzi, mocarnia, wszystko się włącza i siedzi się do późnych godzin jak trzeba, nawet do godziny trzeciej, czwartej rano, żeby to wszystko chodziło. Bo jeśli są żniwa, jest pogoda, to trzeba mucić od godziny 9 albo od 10 i mucić, aż rosa nie zejdzie. Więc godzina 19, a 17 schodzi, więc musimy zjeżdżać. Do 20 minimum możemy kosić, no. Wcześniej było tak, jak babcia moja opowiadała, pan Witek, czy z tych starszych rolników, tych starszych kombajnistów było tak, że jechali rano i kosili non-stop, non-stop aż na następny dzień. Ale przez kulturę ziemi i przez klimat, który panuje w województwie kieleckim, to się zmieniło. Pamiętam rok 2015. Jedno bardziej takim ciężkim rokiem dla nas. Dlaczego? Dlatego, że to był rok taki bardzo mokry, że kombajny miały ciężko kombajnować, ale musieliśmy dać, kleiło się wszystko do opon, ale muciliśmy mimo to, bo ktoś musiał to w końcu wymucić. Nie wiem jak tam w innych województwach. U nas jest taki, na przykład owies. Owies nigdy nie dojdzie, bo on jest taki po prostu.
Wojtek, Wojtek, ciszej.
Owies taki już po prostu jest. Nie wiem jak w innych województwach. U nas jest taki owies, że już po prostu jak już jest taki zielony, już jest widać żółty, taki jak powinien być. W jakichś ziarenkach jest, że jest wilgotny jeszcze, no i no. To by było dzisiaj, widzowie, na tyle, także łapkujcie, subskrybujcie kanał, śledźcie kanał, bo będą odcinki od wujków z gospodarstw. To by było chyba na tyle, widzowie, także trzymajcie się, do zobaczenia, pozdrawiam.